Etiopia. Powierzchnia jeden i trzynaście setnych miliona kilometrów kwadratowych. Liczba ludności ponad sto dwanaście milionów. Gęstość zaludnienia dziewięćdziesiąt dziewięć osób na kilometr kwadratowy. Stolica Addis Abeba. Język urzędowy amharski. Waluta birr. P K B na osobę to osiemset pięćdziesiąt osiem dolarów amerykańskich. Etiopia to kraj leżący we wschodniej Afryce, tak zwanym rogu Afryki. Jest to kraj wyżynny położony głównie na Wyżynie Abisyńskiej i Wyżynie Somalijskiej, które rozdziela rów abisyński należący do wielkich rowów afrykańskich. Ponad połowa kraju znajduje się na wysokości przekraczającej tysiąc dwieście metrów nad poziomem morza. Najwyższy szczyt to Ras Dashan, mający cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza, leżący na Wyżynie Abisyńskiej. W Etiopii występuje klimat podrównikowy i zwrotnikowy suchy. Opady atmosferyczne są nierównomierne. Około osiemdziesiąt procent przypada na porę deszczową, czyli od czerwca do września. Kraj ten co jakiś czas zmaga się z katastrofalnymi suszami. Występują one wtedy, gdy opóźnia się pora deszczowa lub gdy opady są znacznie niższe niż zwykle. W Etiopii żyje ponad osiemdziesiąt różnych grup etnicznych, a ludzie posługują się kilkudziesięcioma językami. Podstawą gospodarki tego kraju jest rolnictwo. Zapotrzebowanie energetyczne organizmu to ilość energii, jaką każdego dnia należy dostarczyć z pożywieniem, aby wszystkie procesy życiowe mogły przebiegać prawidłowo. Jest ono różne u różnych ludzi, gdyż zależy od wielu czynników, na przykład od wieku, warunków klimatycznych, rodzaju wykonywanej pracy czy stanu zdrowia. Przyjmuje się, że średnia wartość dla dorosłego człowieka to od dwa tysiące czterysta do dwa tysiące siedemset kilokalorii. Niedożywienie ma miejsce wtedy, gdy wartość kaloryczna posiłków jest niższa od zapotrzebowania organizmu, a głód to stan organizmu spowodowany czasowym brakiem pożywienia. Gdy się przedłuża, może prowadzić do śmierci. Funkcjonuje jeszcze pojęcie głodu utajonego. Jest to stan organizmu, gdy w codziennej diecie brakuje określonych składników odżywczych, takich jak białka, tłuszcze czy węglowodany. Jedna trzecia krajów świata mierzy się z problemem głodu i niedożywienia swoich mieszkańców. Najwięcej z nich to kraje afrykańskie. Przykładowo będą to Zambia, Zimbabwe, Republika Środkowoafrykańska czy Czad. W Azji kraje mierzące się z tym problemem to Korea Północna czy Tadżykistan, a w Ameryce Haiti czy Nikaragua. W krajach afrykańskich, w tym w Etiopii, problem głodu ma wiele przyczyn. Możemy je sobie podzielić na przyczyny przyrodnicze, czyli klęski żywiołowe, jak długotrwałe susze lub wręcz przeciwnie, katastrofalne powodzie, które powodują straty zarówno w uprawach roślin, jak i w hodowli zwierząt.
Pustynnienie i przewaga mało żyznych gleb o słabej jakości lub gleb zdegradowanych to wszystko wpływa na ograniczenie wielkości produkcji rolnej. Dużym problemem są też plagi szkodników, na przykład szarańczy. Na jednym kilometrze kwadratowym może wystąpić nawet do czterdziestu milionów tych owadów, które tylko przez jeden dzień są w stanie zjeść tyle co trzydzieści pięć tysięcy osób. Ale są też przyczyny społeczno-ekonomiczne, do których zaliczamy bardzo wysoki przyrost naturalny, co sprawia, że bardzo trudno jest zapewnić wszystkim wyżywienie. Niski poziom rozwoju rolnictwa i prymitywne metody uprawy sprawiają, że uzyskiwane plony są niskie i niewystarczające do wykarmienia całej populacji. Ubóstwo ludności, ludzie nie mają pieniędzy, by zakupić wystarczającą ilość pożywienia. A także konflikty zbrojne, kiedy to często celowo niszczy się uprawy, by zmniejszyć zasoby żywności przeciwnika. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć Etiopia przechodziła największą klęskę głodu, która dotknęła osiem milionów osób i spowodowała śmierć około miliona Etiopczyków. Od tego czasu Etiopia w świadomości wielu ludzi na całym świecie jest krajem borykającym się z problemem głodu. A jak jest dziś? Otóż od tamtego czasu sytuacja żywieniowa stale się poprawia. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku niedożywionych było siedemdziesiąt pięć procent mieszkańców. Był to jeden z najwyższych odsetków na świecie, a w dwa tysiące siedemnastym to już dwadzieścia procent. Ta poprawa ma związek z dynamicznym rozwojem etiopskiej gospodarki i zwiększenia rządowych wydatków na inwestycje, na przykład na infrastrukturę, edukację, ochronę zdrowia czy rolnictwo. Te działania doprowadziły do powstania nowych miejsc pracy, zwiększenia dochodów części społeczeństwa, a w konsekwencji zmniejszenia liczby osób niedożywionych. Zwiększyła się też produkcja rolna, a to przez stosowanie ulepszonych nasion, wskutek czego rośliny uprawiane są odporniejsze na choroby i susze i dają wyższe plony. Ciekawostka. Rząd Etiopii w dwa tysiące trzynastym roku zawarł kontrakt na zakup trzech tysięcy polskich ciągników. Sprowadza się je w częściach i składa w Adamie, w pobliżu stolicy Etiopii. W zakładzie otwartym przez polską firmę składa się rocznie pięćset maszyn. Etiopia nadal znajduje się w czołówce państw, w których występuje problem niedożywienia. Ogromny wpływ ma na to uzależnienie gospodarki tego kraju od rolnictwa, bo to właśnie w nim zatrudnionych jest sześćdziesiąt pięć procent pracujących. To bardzo dużo. I gdy rolnictwo dotyka jakiś kryzys, na przykład susza, wielu mieszkańców boryka się z problemem głodu i niedożywienia. Do czego może doprowadzić głód i niedożywienie? W skrajnym przypadku do śmierci przez niedożywienie lub z powodu chorób spowodowanych niedożywieniem. Wyższą śmiertelność niemowląt spowodowaną złą dietą kobiet w ciąży i matek karmiących. Ponadto skutkiem niedożywienia może być wiele schorzeń i chorób, jak zanik mięśni, anemia czy kurza ślepota.
Niedorozwój dzieci także może wynikać z niepełnowartościowych posiłków. Spada sprawność fizyczna i umysłowa. Nie można wydajnie uczyć się ani pracować, co jeszcze bardziej pogarsza sytuację społeczną-ekonomiczną państwa. W Etiopii z powodu niedożywienia dwadzieścia procent dzieci poniżej piątego roku życia ma niedowagę, a ponad trzydzieści pięć procent ma zaburzenia wzrostu. Gdy ma miejsce nadzwyczajna klęska głodu, ludziom potrzebna jest pomoc humanitarna, czyli dostarczanie żywności potrzebującym. Ale na dłuższą metę nie jest to dobre rozwiązanie, gdyż obniża aktywność zawodową ludzi. Zamiast tego należy dany kraj wesprzeć racjonalną, skuteczną i długotrwałą pomocą polegającą na zwiększeniu powierzchni upraw, choćby przez nawadnianie czy rekultywację gleb, czyli przywracanie glebom zniszczonym ich wartości użytkowej, edukowanie rolników, propagowanie nowych technologii upraw, usprawnianie dystrybucji żywności czy zwiększanie poziomu mechanizacji rolnictwa. Oprócz tego ważne, by podejmować działania na rzecz pokoju i stabilizujące sytuację polityczną. W dwa tysiące jedenastym roku susza w Afryce Wschodniej, zwłaszcza w Somalii, spowodowała migrację ludności do państw sąsiednich, Kenii i Etiopii, i tam wywołała kryzys humanitarny. dwieście sześćdziesiąt tysięcy ludzi zmarło przez głód i niedożywienie. Połowę z nich stanowiły dzieci poniżej piątego roku życia. Na koniec zapraszam Cię w podróż po Etiopii, kraju mającym ponad trzy tysiące lat historii. To w Etiopii odnaleziono szczątki praczłowieka mające ponad trzy miliony lat. Szkielet otrzymał imię Lucy i można go oglądać w Muzeum Narodowym w Addis Abebie w stolicy państwa. A to już Lalibela, miejscowość, w której znajduje się jedenaście kościołów. Wykuto je w skałach wulkanicznych, a łączą je systemy rowów i podziemnych korytarzy. To najbardziej znany kościół świętego Jerzego, zbudowany na planie krzyża greckiego, mający dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć metrów. Jego budowa miała trwać dwadzieścia cztery lata i przy jej wznoszeniu brało udział czterdzieści tysięcy niewolników. Zgodnie z legendą pomagali także aniołowie. Kobiety z plemienia Mursi ozdabiają twarz dużymi glinianymi krążkami. Podobno zaczęły je nosić w czasach, gdy w Afryce funkcjonowali handlarze niewolników, a oszpecone w ten sposób kobiety zostawiali w spokoju. Dziś wielkość krążka świadczy o statusie kobiety i o tym, ile krów musi za nią oddać mężczyzna chcący zostać jej mężem. W Etiopii ważnym świętem jest chrzest Pana Jezusa, tak zwany Timkat. Obchody zajmują trzy dni, a rozpoczyna je procesja, podczas której kapłani niosą Arkę Przymierza. Drugiego dnia o wschodzie słońca święci się wodę, a uroczystości trzeciego dnia są sprawowane ku czci Michała Archanioła. Zapamiętaj najważniejsze. Głód i niedożywienie w Etiopii oraz innych krajach afrykańskich to następstwa trudnych warunków przyrodniczych, na przykład długotrwałych susz, i różnego rodzaju czynników społeczno-ekonomicznych, na przykład bardzo wysokiego przyrostu naturalnego.